Witam Was w nowym odcinku podcastu Dom z Pozoru Normalny. Dawno się tak naprawdę nie widzieliśmy w tym podcaście, dawno się właściwie nie słyszeliśmy w tym podcaście, bo wiem, że część z Was tylko słucha i dzisiaj to też będzie taki podcast, w którym nie będziecie mnie widzieć. Bo stwierdziłam właściwie tak spontanicznie, że przysiądę i nagram Wam. I ta moja nieobecność tak naprawdę spowodowana była różnymi sytuacjami w moim życiu, takimi niezbyt fajnymi pod względem psychicznym, bo był to dla mnie przez pewien okres dosyć trudny czas, takie zderzenie ponownie z lękami, zderzenie z taką nieporadnością i zderzenie z takim uczuciem, no właśnie, że nie daję sobie rady i jakby ta sytuacja, to uczucie zaprowadziło mnie do gabinetu, w cudzysłowie, bo to była wizyta online, psychiatrycznego, mimo tego, że ja raczej jestem osobą wciąż, która nie lubi leków. Jest to, myślę, że spowodowane też tym, że jestem DDA i jednak wszystkie jakieś tam substancje, które wpływają na mnie, na mój organizm, jakoś mnie przerażają po prostu. No ale był już taki trudny dla mnie moment pod względem lękowym, że zdecydowałam się właśnie pójść do tego gabinetu, w cudzysłowie, psychiatrycznego i zasięgnąć tej pomocy medycznej. I była to dobra decyzja. Ta decyzja brania leków trwała, kiedy ja te leki zaczęłam brać? Chyba w marcu i jakoś miesiąc temu przestałam je brać. Po prostu czułam, że już ich nie potrzebuję i to może też nie jest za dobra rzecz, żeby ją tutaj powiedzieć, bo generalnie to nie jest za dobre, żeby po prostu rezygnować z takich leków, w sensie z takich, no w ogóle z jakichkolwiek takich leków przepisanych przez lekarza. Ja nie miałam za dobrych, wiecie, za dobrego doświadczenia znowu z psychiatrą. Czułam się traktowana bardziej tak przedmiotowo, nie jako całość. Byłam dosyć też na niskiej dawce i po prostu czułam, że te leki mnie w pewnym momencie zaczynają otumaniać. Ale nie będę tutaj za dużo też może wchodzić w ten temat leków, bo nie jestem od tego specjalistą, nie chcę też Was namawiać do niczego, bo jeżeli jesteście na medykalizacji, w sensie, wiecie, bierzecie jakieś leki, no to zdecydowanie powinniście ufać swojemu lekarzowi i nie odstawiać, dlatego że na przykład ja z tych leków zeszłam. Ja też zrobiłam to jakby w porozumieniu, powiedzmy, z moją psycholog i obserwowałam się. To też nie było tak, że po prostu to odcięłam z dnia na dzień, tylko też sobie schodziłam z mojej dawki. I to mniej więcej właśnie się wydarzyło w tym czasie. W tym czasie dosyć też ostatnio, niedawno zmieniłam moją psychoterapeutkę na kogoś innego, na psychoterapeutkę, która zajmuje się terapią traum i zajmuje się również terapią osób uzależnionych. I trafiłam do niej z polecenia cudownej psychoterapeutki, którą poznałam na warsztatach psychologicznych, bo tego też tutaj jeszcze nie mówiłam Wam właśnie na podcastach, ale zaczęłam studia psychologiczne i no jestem szczęśliwa, że poszłam w tym kierunku, bo uczę się rzeczy, które naprawdę mnie interesują. To jest kierunek, w który jakby chcę dalej iść i jestem naprawdę szczęśliwa, że mam taką swoją rzecz, bo myślę, że to jest trudne wychodząc z domu dysfunkcyjnego, żeby znaleźć taką rzecz dla siebie, czy znaleźć w ogóle coś, co nas cieszy, co daje nam przyjemność, daje nam uczucie przyjemności, co jest dla nas taką odskocznią i czymś takim tylko dla nas. Bo często w domach właśnie, gdzie jest jakieś uzależnienie, czy właśnie w domach dysfunkcyjnych, niekoniecznie gdzie jest jakieś uzależnienie, czy to alkohol, czy inna tego typu używka, to my zapominamy o sobie, zapominamy o swoich potrzebach, zapominamy o tym tak naprawdę, co jest dla nas ważne, bo żyjemy dla tego kogoś, dla rodzica, dla rodziców, dla innego członka rodziny i nie pamiętamy właśnie o sobie. I to jest właśnie ważne, żeby jeżeli udaje nam się w tym życiu dorosłym znaleźć coś dla siebie, znaleźć coś, co nas cieszy, znaleźć coś, co jest tylko nasze. I dla mnie właśnie te studia takie są, że ja to robię tylko i wyłącznie dla siebie. I nie poszłam tam, tak jak zazwyczaj to było z jakimiś takimi studiami czy innymi rzeczami, które robiłam, nie poszłam tam z przymusu, czy dlatego, że właśnie muszę mieć jakiś zawód, czy muszę mieć jakiś papier. To nie było nic z tych rzeczy. Ja tam poszłam dla siebie, nawet bez jakiegoś założenia, że ja będę pracować w tym zawodzie. Po prostu interesuje mnie to, chcę się dowiedzieć o tym więcej i ja idę w tym kierunku. I właśnie, no mówię, myślę, że to jest ważne, że udało mi się takie coś. Jeżeli wy macie takie coś w swoim życiu, co wam po prostu daje to szczęście, co jest tylko wasze, przez co czujecie się spełnieni, to jest bardzo duży krok i bardzo duże osiągnięcie, bo często właśnie my jako osoby z domów dysfunkcyjnych nie potrafimy patrzeć na nasze potrzeby. I ostatnio właśnie moja nowa psychoterapeutka dała mi za zadanie, bo też zmieniłam nurt terapeutyczny, mimo tego, że wydawało mi się, że tamten jest w porządku, a okazuje się, że może nie to, że nie był w porządku, ale że może jednak inny nurt też będzie okej. A myślałam, że tylko tamten będzie dla mnie. No ale to takie moje, powiedzmy, nie wiem, jakieś przeświadczenia wewnętrzne. Wracając do tego, co mówiłam, że dała mi za zadanie napisać, codziennie spisywać moje potrzeby. Co jest moją potrzebą? Po prostu na kartce. I wiecie, że to jest dla mnie cholernie trudne, żeby spisywać te potrzeby, bo ja nie wiem, co jest moją potrzebą. Wstałam rano i myślę sobie, dobra, zacznę to spisywać. A później mam takie, ale co ja mam tam napisać? Bo ja nie wiem, co jest moją potrzebą. Bo ja żyję dla innych, a nie dla siebie. I to jest życie jako osoby dorosłej, która pochodzi z domu dysfunkcyjnego. Myślę, że to na pewno nie dotyczy każdej osoby, bo tak jak już mówiłam Wam we wcześniejszych podcastach, każdy z nas wybiera jakąś inną drogę, każdy z nas wybiera inny mechanizm obronny, każdy z nas wybiera sobie tą inną rolę. Szczególnie to jest właśnie w przypadku osób z domów alkoholowych czy z domów z inną substancją.
którą rodzice przyjmują, że my sobie wybieramy tą rolę. I jest kilka tych ról, na przykład jest rola bohatera. Nie mam tutaj na kartce teraz spisanych tych ról, może powinnam Wam je opisać, ale no nie zapisałam ich. W każdym razie możecie sobie poczytać o tym, jeżeli Was to interesuje, a jakie są właśnie te role, które przyjmują dzieci z domów dysfunkcyjnych. I ja się zgadzam, w sensie moje objawy zgadzają się z rolą bohatera, jest jeszcze jedną rolą. I właśnie ta rola bohatera jest trochę taka, że się te nasze potrzeby gdzieś tam spycha na bok. No i jak ja tak sobie, wiecie, próbowałam spisać te potrzeby i sobie tak zrobiłam rachunek sumienia mojego życia, to zdałam sobie sprawę, że no ja żyję dla innych, a nie dla siebie. I w jednym przypadku można powiedzieć, no super, tak? No bo to takie, nie wiem, po katolicku może i nawet można tak powiedzieć, chociaż ja uważam, że też to na przykład, co głosi Kościół, to jest niekoniecznie to, co jest napisane w Biblii. Znowu wchodzę na jakiś dziwny temat, ale chodzi mi konkretnie o to, że to takie, wiecie, życie dla innych często jest pokazywane jako coś takiego super, a niekoniecznie właśnie tak jest, bo jeżeli żyjemy tylko dla innych, a nie dla siebie, to jeżeli, wiecie, stracimy tą osobę, dla której żyjemy, to nagle my nie mamy własnej osobowości, nie mamy własnych potrzeb, wpadamy w taki wir nieszczęścia, smutku, depresji, bo nagle nie wiemy, co robić. Bo tak zostaliśmy nauczeni w tym domu, że no jeżeli nie ma tego kogoś, o kogo my możemy zadbać, to co my mamy dalej zrobić? To nagle sens naszego życia po prostu przestaje istnieć. I to był dla mnie taki, no powiem Wam, że zastanawiający cios, że no ja nie potrafię nawet zapisać tych moich potrzeb. Więc jak ja mam zadbać o siebie, jeżeli nie potrafię nawet zapisać tych potrzeb? I to właśnie jest to, co się u mnie wydarzyło przez ten czas. Już czuję się zdecydowanie lepiej. Cieszę się, że udało mi się znaleźć właśnie tą terapeutkę, do której teraz poszłam, bo czuję, że trochę poszłam bardziej do przodu. Wcześniej czułam, że stanęłam w mojej terapii, właśnie w momencie mojej terapii gdzieś z pół roku temu i to dalej jakby się nie poruszało do przodu i czułam, że się trochę tak gubię w tym wszystkim. A zmiana terapeuty to też jest taki krok trudny, szczególnie jeżeli chodziło się 2 lata i szczególnie jeżeli ma się w sobie takie emocje, takie poczucie, że zawiodę, że jest to, że jeżeli zrezygnuję z terapii, czy rezygnuję, znaczy z terapii nie, ale z jakiegoś tam terapeuty, czy z jakiejś danej rzeczy, to coś jest ze mną nie tak. No a niekoniecznie to musi tak być. Może być po prostu czas, może nadejść po prostu taki czas, że poczujemy, że coś już nie jest dla nas i to jest jak najbardziej okej, nawet jeśli to nam pomagało przez jakiś czas.
I właśnie naprawdę się cieszę właśnie, że na tych warsztatach udało mi się poznać cudowną psychoterapeutkę, która jest teraz psychoterapeutką mojego męża. Właśnie ona dała nam kontakt do psychoterapeutki, do której ja teraz chodzę. I kurczę, powiem Wam, że to takie bycie i życie jako osoba z domu dysfunkcyjnego to jest takie życie na takim wiecznym, jak to się nazywa, roller coasterze. Raz jest dobrze, przynajmniej w tym, wiecie, ja mówię o takim momencie zdrowienia, momencie chodzenia na terapię, że raz czujemy się super, a raz spadamy jakiś taki dół, z którego ciężko jest wyjść. I to jest całkowicie normalne, że tak jest w procesie zdrowienia, to jest całkowicie normalne, że tak jest w życiu, bo mimo wszystko my na co dzień walczymy z tymi schematami, walczymy z tymi rzeczami, które głęboko w nas są, w naszym mózgu, które się zapisały, wiecie, w mechanizmie naszego mózgu. I to nie jest takie łatwe, żeby ten mechanizm zmienić, to nie znaczy, że nie da się go zmienić, bo to też jest część rzeczy, których na przykład teraz sama dla siebie się uczyłam właśnie o neuroplastyczności mózgu, w ogóle o plastyczności mózgu do różnych adaptacji i tak naprawdę przez całe życie nasz mózg się uczy i całe życie nasz mózg się dostosowuje do tego, ale my musimy mu na to pozwolić, musimy mu to ułatwić. Bo też jeżeli nie będziemy próbować i nie będziemy, wiecie, starać się dla siebie dobrze i starać się iść tą drogą, mimo tego, że potykamy się o te kamienie po prostu wielkości czasem bloku, to może byśmy się nie potknęli o taki kamień, tylko na niego wpadli. <laughs> Ale do czego ja dążę? To do tego, że po prostu trzeba iść dalej naprzód. I no ja miałam naprawdę ciężki okres i taki okres, w którym no myślałam, że może nie, że z niego nie wyjdę, ale że z którego będzie mi trudno wyjść, bo to był taki moment, jak pojechaliśmy razem z naszym dzieckiem na wakacje na Teneryfę. I to było dla mnie trudne, bo w ogóle podróżowanie jest dla mnie trudne do nowych miejsc, kiedy nie znam czegoś, kiedy nie wiem, jak coś się potoczy, kiedy nie mogę czegoś przewidzieć. Ten wyjazd to miał być taki wyjazd nasz rocznicowy, na naszą 10. rocznicę. No i też przede wszystkim nasze takie pierwsze wakacje gdzieś za granicę. No bo tak oprócz tego, że byliśmy 2 razy w Gdańsku, ale to nie było w okresie wakacyjnym i byliśmy raz no tutaj w Hiszpanii na samym początku. To można to powiedzieć, że to na początku były takie wakacje. I ja jechałam z takim założeniem, że będzie fajnie, że jakoś damy radę. Moje dziecko naprawdę bardzo mocno ząbkuje, do tej pory zresztą, a wyjazd na Teneryfę był w styczniu. I trochę tak jechałam z takim założeniem, że kiedy rezerwowaliśmy te wakacje, że do tego momentu to już się skończy. I pojechałam tam pełna nadziei, że właśnie będzie miło, pięknie i przyjemnie, a okazało się, że było cholernie trudno. I tak jak jeszcze w tej pierwszej lokalizacji, w której byliśmy, w pierwszej części wyspy, Ten domek, w którym byliśmy i to otoczenie jakoś tak sprawiało, że ja czułam się bezpiecznie, że czułam się dobrze. Też ten domek był bardzo ładny, był wysprzątany i to jest też coś, co daje mi komfort, to jest też coś, co już zaczęłam wstępnie mówić na początku tej historii, że mi jest trudno podróżować, bo ja jak jadę w jakieś miejsce, to oczekuję, że wszystko będzie, jak to nazwać, czy to będzie taka moja bezpieczna przestrzeń, czyli przede wszystkim patrzę na to, czy jaką hotel ma, czy tam miejsce, gdzie jadę, Airbnb ma czystość, jakie ma opinie. Wszystko musi być tak naprawdę, no to takie, żebym ja miała nad tym kontrolę, że wiem, że jadę do miejsca, które mam pod kontrolą. A no niestety w podróżach tak nie jest i to jest coś, z czym ja mam problem jako osoba z domu dysfunkcyjnego, że jeżeli nie mam zapewnionego tego poczucia bezpieczeństwa otoczeniem według mnie, no to ja wchodzę w taki stan lękowy, wchodzę w taki stan wręcz nawet depresyjny czasem, no bo nie mam tej kontroli. A ta kontrola dawała mi bezpieczeństwo w życiu moim dziecięcym. Więc w momencie, w którym właśnie przyjechaliśmy tam w to pierwsze miejsce i było trudno, ale mimo wszystko no, ten domek dawał mi jakieś takie poczucie tego bezpieczeństwa, to jeszcze było w porządku, mimo tego, że było cholernie trudno, bo wyjście do sklepu, gdziekolwiek tak naprawdę z naszym dzieckiem to była po prostu katorga. On normalnie nie jest trudny w obyciu w miejscu publicznym, ale wtedy tak bardzo cierpiał, że była po prostu masakra. I jeszcze tak jak mówię, ta pierwsza część wyspy była w porządku, ale kiedy pojechaliśmy na drugą część wyspy, tam było dużo goręcej, mieszkanie okazało się niedokładnie posprzątane, pościel w jednym miejscu nie była zmieniona, to już mi podwyższało ten poziom lękowy, to już mi powodowało te flashbacki, to już mi powodowało takie uczucie, no właśnie braku kontroli, przy tym braku bezpieczeństwa. Tak jak mówię, ja potrzebuję sobie robić tą taką otoczkę bezpieczeństwa, dlatego że to mi daje spokój wewnętrzny. Więc to już była jedna rzecz, która była dla mnie trudna. Dodatkowo nie miałam siły, pewnie było to spowodowane po pierwsze odwodnieniem, a po drugie zaziębiłam się poprzez klimatyzację, która niestety w tym mieszkaniu była położona w takim miejscu, że wiała prosto na nas. I to był taki moment, w którym ja właśnie straciłam zupełnie taki grunt pod nogami, straciłam tą kontrolę, czyli właśnie coś, co jest dla mnie tak naprawdę najważniejsze, coś, co daje mi życie. I w tamtym momencie, no i ja, wiecie, miałam najgorsze jakieś tam lęki, najgorsze jakieś takie myśli, jakieś dużo różnych trudnych rzeczy. Ja byłam w takim stanie wegetacji. I to jest właśnie to, o czym mówię, że my w tym procesie leczenia jesteśmy raz na górze, raz na dole, raz w takim stanie przejściowym. I to był mój dół. I to był mój taki moment, w którym ja właśnie zdecydowałam się poprosić o pomoc farmakologiczną, bo po powrocie nie potrafiłam sobie się po prostu z tym pozbierać.
I tak to jest na tej drodze. I to poczucie tego bezpieczeństwa, które było nam zabrane tak naprawdę w dzieciństwie, my później szukamy tego w dorosłości w różnych rzeczach. I to wcale nie jest złe, że my tego szukamy. To jest coś, co też usłyszałam na terapii i też również usłyszałam na moich studiach, że jeżeli my możemy sobie dać czymś komfort, to my sobie ten komfort dajmy, bo tak po prostu działa nasz mózg, że my musimy sobie ułatwiać, polepszać to życie, nie wiem, posprzątać to mieszkanie, które jest w bałaganie, jeżeli tak w tym momencie czujemy, że to nam po prostu pomoże, niż gdzieś tam, wiecie, spychać te myśli i uciekać od tego, bo od tego nie uciekniemy. Jeżeli to nie wyjdzie w tym momencie, to wyjdzie w jakimś innym momencie i w pewnym momencie po prostu wybuchniemy, rozsypiemy się i będzie nam się trudniej pozbierać. A u mnie jest, no ja mam duży problem z proszeniem o pomoc, w ogóle duży problem z poleganiem na kimś. Ja w takich momentach, wiecie, się tak trochę izoluję, zamykam, uciekam gdzieś i jest mi to po prostu trudno też przyznać, jest mi to też trudno po prostu przeżywać w danym momencie i pójście do tego psychiatry i poszukanie tej pomocy, no to była rzecz, z którą ja bardzo długo walczyłam, zanim w ogóle podjęłam decyzję o wzięciu tych leków, bo tak bardzo dużą kontrolę ja przykładałam do tego, jak to inaczej to powiem, tak dużą kontrolę mi te leki odbierały, dlatego że ja, wiecie, no już jakby byłam zależna od czegoś, a niekoniecznie tylko i wyłącznie od siebie, więc to się wydarzyło w tym czasie, kiedy mnie nie było. W tym czasie też skontaktowałam się, pamiętacie, na pewno to pamiętacie, jeżeli słuchacie tych podcastów, to mówiłam też bardzo dużo o tym rozstaniu, o tym trudnym momencie właśnie tego zerwania w moim gimnazjum, w moich czasach gimnazjalnych i powiem Wam, że w momencie, w którym byłam na tych warsztatach psychologicznych, ktoś tam polecił książkę. Jak ta książka się nazywa teraz, żebym Wam to powiedziała? Nie zaczęło się od Ciebie? Chyba? Coś o traumie. Podlinkuję Wam tą książkę na dole, chociaż szczerze mówiąc, mi jakoś ta książka nie przypadła do gustu. Uważam, że jest napisana w taki sposób, że nie do każdego ona trafi. Mnie na przykład zezłościła, wkurzyła i czuję, że to nie jest adekwatne po prostu do mojej sytuacji. Nie mówię, że ta książka w ogóle jest zła, ale nie będzie adekwatna dla każdego po prostu, do sytuacji, dla każdego. Ale dzięki tej książce właśnie stwierdziłam, że chcę się uwolnić od tego uczucia i napisałam do mojego byłego. I się śmiałam z moim mężem, że to jest trochę tak jak, wiecie, ktoś się do was nie odzywa przez ileś tam lat i nagle pisze, o cześć, co tam. No moja wiadomość mi tak nie brzmiała, Ale chcę Wam też opowiedzieć o tym całym uwalnianiu, odpuszczaniu, w sensie uwalnianiu, odpuszczaniu, o tej całej sytuacji, bo myślę, że to też jest ważna sytuacja w takim kontekście po prostu uwolnienia się od pewnych emocji i zobaczenia, że jakieś nasze wyobrażenie w głowie to jest niekoniecznie to, co się wydarzyło i od takiego uwolnienia się od poczucia winy, które czujemy. Więc to już będzie część na kolejny podcast. I myślę, że tutaj się zatrzymamy. Miło mi się do Was rozmawiało, cieszę się, że stwierdziłam, że usiądę i nagram, mimo tego, że dzisiaj czuję się bezsilna trochę, bo jest naprawdę gorąco, ale cieszę się, że właśnie usiadłam. Mam nadzieję, że Wam również miło się słuchało i do zobaczenia w kolejnym podcaście.